Ej, Mandzio, nie potrzebuję beczki, chodź tu. Szybko.
Okej, już wracam. Nie mam sprintu, facet, szkoda.
No patrz, synu. Czekaj, próbuję, próbuję, próbuję.
Tu masz tą. Tu masz to coś.
Okej.
Próbuję.
Szkoda, że...
First try zrobię.
Za pierwszym razem?
No
Szybko!
Dobra.
kurde.
Sorry.
Uciekaj! Uciekaj!
Zaraz będę zmuszony cię zostawić, Alien.
Ej, nie rób tego, Kubson, idź sobie.
Nie mów tak, nie mów tak, bo to siada mi teraz, patrz.
To postaraj się, dawaj,
Ej, Mandzio, szybko!
Muszę takim...
samiec alfa. Skok.
O Jezu, jak?
Kurde. Muszę taki flick shot, flick shot?
<laughs> No i to gałgany.
No nie no, skacz i myszką sobie ładnie wzrz.
No to właśnie pytam, czy taki flick
Falę taką ładną.
No nie wierzę.
shot. No nie, no ta fala, panie dzieju, ta fala taka jakaś słaba, nie, nie, falowo, nie falująca.
Kubson.
A oni już się tam
Dobra, ale cicho, cicho.
Łobuzie.
Dobra, ja to trzymam dla siebie.
miętolą.
Ale dobra, ej, Kubson.
Oni tam weszli na dach w ogóle.
Ej, Kubson, jakby co, to nie zdradzaj tej miejscówki, to pójdziemy razem, dobra?
Widziałem ich.
Dobra.
Yeah.
Tylko gdzie uciekł
Ej, Mandzio,
Dobra, dawaj.
Mandzio?
Teraz co?
Mandzio, pod wykorzystamy to jeszcze, dobra?
Chodź, no, no i tutaj skoczy, to jest drabinka jakby.
Tak, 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 jasne, jasne, spokojnie.
A, a. Okej.
Zapraszam tutaj.
No, no, okej.
No nie! No chyba sobie żartujesz, Kuba!
Ej, dobra, Mandzio, ej, wykorzystamy to z- razem z Kubsonem potem, dobra?
Ja na ciebie czekałem.
No dobra, tak, trzeba go wtajemniczyć. To jest taka zasada jeszcze.
Dobra, ale jazda.
Dobra, okej, chodź.
Dobra, tylko gdzie są teraz alieny i czułki?
Oni mają, wiesz co, na dachu jakąś rozkminili opcję. Yy, biegają generalnie na górze, nie wiem, czy widzisz.
Bo i widzę.
Ej, zobacz, coś, co tu można robić?
Właśnie widzę, to jest takie wow.
<laughs> Nice, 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 nice.
Ej, uwaga, wejście Mandzia.
Oni są tam na górze, nie wiem, czy widziałeś.
Czekaj, zaraz ich zobaczę.
Obczaj, tam, tam po dachu biegają. Tak się masz.
Oni wiedzą, gdzie jesteśmy.
Tak, widzę właśnie.
Chociaż...
Kapitanie.
Mm.
Co teraz?
Gdzie oni są niby?
Nie wiem, zmieniamy kurs.
Bez kitu, o, czekaj.
O nie, nie mówcie, że nie sprawdziliście tego dokładnie miejsca.
<laughs>
No kurde.
Nie ma ich w kokpicie.
Oni myślą, że wiedzą, gdzie jesteśmy.
Ja bym to zawiadomił na policję, chodź.
Tak, patrz, patrz, obserwuj, zobacz, bo tam się dzieje coś na dachu znowu. Wyszedł czerwony.
Ale pędzi, on teraz myśli, czekaj, może tu parkura zrobię na schodach, ale nie.
A, nie, jednak pod, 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 pod samolotem biegnie, dobra, teraz udaje się na prawe skrzydło i tam gdzieś daleko z tyłu mapy biega.
No to nie wiadomo gdzie.
Patrz, patrz, tam Bolek próbuje wskakiwać na, na ogrodzenie i się rozglądać.
Oni może już, oni może już, no i piąteczka.
Nie, wygraliście, chłopaki, wygraliście.
Patrz, zobacz, zobacz, zobacz.
Nie
O,
Nie wstawaj, nie wstawaj,
mam pojęcia, gdzie byliście.
oni już, no że nie.
nie, nie, nie. To jest nasza kryjóweczka taka tip-top.
Nie myśl.
Oni nigdy.
Gdzie oni mogli wejść?
Dobra.
Dobra, chodźcie, chodźcie.
O, ja teraz szukam.
O, damn! Ale mam spawn, ale mam spawn.
Mandzio, gdzie jesteś?
Dobra, Bladii, chodź.
Ale mam... O, o Jezu.
Czekaj, czekaj na spawnie. Czekaj na spawnie.
O, ej, chodź, może robimy
O Jezu, ale on też ma spawn.
Czekaj na spawnie, bo Mandzio szuka pewnie.
plan, plan B. Co o tym sądzisz?
No dawaj.
Czekaj na spawnie.
Który?
Fuck, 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 fuck.
Co to było? Co? Co?
Czekam w tym, wiadomo gdzie.
Okej, zaraz będę.
Okay.
pięć sekund.
O, proszę delikatnie, dobra.
No dobra, daj mi pięć sekund.
No staram się.
Dasz mi?
Dało się?
To szybciutko lepiej, bo wszyscy już czas trochę leci jakby.
Wiesz, że Mandzio szuka.
Ej, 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 czekaj, stop, stop, za.
A, Mandzio szuka.
Dasz radę?
Nie.
Nie da się?
Nie.
Nie da się.
Aha, okej.
Okej.
Okej, <laughs> oficjalnie nie mam
Okej.
Okay.
pytań.
<laughs>
Dobra, faceci.
Okej.
Ja rozumiem...
Um, <laughs> nie rozumiesz.
Ja rozumiem, że wy jesteście w klubie facetów, tak?
Totalnie nie rozumiesz. Nie, jesteśmy w klubie...
Poczekaj.
Chłopaki, jest taki pewien problem, że zazwyczaj kiedy ktoś popełnia przestępstwo,
What?
No.
to zakopuje za sobą wszystkie poszlaki,
Okej.
Dobra, tu się ustawmy, Kubson,
wszystkie...
No.
po prostu.
Dobra, patrz, Ma- Mandzio tam próbuje wskoczyć.
Okay.
No idzie łobuz.
Chłopaki!
Ej, Mandzio, tutaj za, za tobą.
Mhm. Spoko.
<laughs>
Spoko, mordeczki.
Alien, coś ty zrobił?
Spadłem.
Ale co ty zrobiłeś?
Oj, cicho. Spadłem. Najprostszy parkour to ja zawsze failuję.
O Jezus.
Ale jest jeszcze nadzieja dla mnie. <clears throat>
Zobacz, co, co, co ten gałgan chce zrobić.
Co to raz było
Jak, jak wy się...
Cześć, Mandzio.
knować, nie?
To nic, nic, nic się nie
Jak wy się tam kurwa tam
Aha!
dzieje, proszę.
dostaliście?
Spokojnie.
Dawaj, dawaj!
A widzisz.
No Jezu, czekaj. Kurde, bo stres, stres mnie zżera.
Mandzio, idź, szu- idź szukaj innych, dobra?
Nie, nie szukaj, Mandziu. Oni są tam w takiej kryjówce, która ci się spodoba bardzo.
On wie, gdzie my jesteśmy, bo, bo był u nas.
No ja wiem, że wie. O, Jesus.
Poczekajcie sekundę. Ale chłopaki, jak wy się tam wbiliście?
Okay.
Do cholery.
A, no widzisz, a?
Kur...
Jednak, to jednak ja się, co nie?
Nie mam wyczucia.
Dobra, ja mam wrażenie, że on jest zajęty czymś innym, więc ty się nie martw.
Nóg nie widzę.
Take your time.
Jest, oczywiście. No, robię to właśnie. Wiem, że jest zajęty czymś innym, bo wykminił, jak się dostać do chłopaków po dachu, proszę ciebie.
Ej, Kubson.
No widzę.
Dawaj, dasz radę, dasz radę.
O kurde, nie wyszło.
Do it!
Szybko uciekaj!
Mniej więcej stąd?
Nie, no, no i prosto, po prostu prosto w prawo.
Nie!
A, zahaczyłem.
A, już byłeś.
No, zahaczyłem. Poddaję się.
Dobra, nie udało mi się i tak. Czułek, ty jesteś poza, co nie?
No to...
Oczywiście.
Ej, co to bieg...
Chłopaki, przestańmy używać tego bugu.
No.
Dobra.
Dlaczego tam coś biegało poza mapą?
No bo ci się zbugowało po prostu, wiesz.
Albo to czułek był.
Nie, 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 ja jakieś mam zwidy.
Obrać się, no masz zwidy.
Chłopaki, przestańmy tego używać, okej?
Holy fuck.
No.
Nie.
Ej, Mandzio, chodź, mam jeszcze jedno.
Tylko raz tego jeszcze użyję.
Ej, chodź, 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 Mandzio. Mandzio, mam, mam nową rzecz.
No? Tak?
Tylko to będzie ciężkie, ale może się uda. Nie, nie
Okej.
Ty, Alien, a chodź zrobimy taki prosty parkour, chodź, patrz.
korzystaj, y, oszczędzaj sprint. Oszczędzaj sprint.
To, to znaczy,
Patrz, patrz na to.
Dawaj, no.
to nawet nie jest parkour, ale zobacz, patrz.
Patrz, kładziemy to
No, no, no.
Ojeju.
No.
tutaj. I teraz będzie coś ciężkiego, dobra? Ale to się może udać.
No dobre, dobre.
Chłopaki.
To akurat było dobre.
Ja
Nie, nie,
<gasps> Nie
Skok przez
jestem
wyszło.
okno.
nie, zobacz, patrz.
Kurde, a to się, a to na bank się jest możliwe.
szukający
Ustaw to po prostu spokojnie.
A kurwa tutaj.
I ze shiftem.
Kuba, wiesz jak ostatnio to się skończyło?
znaleźć.
<laughs>
<laughs> Jak ostatnio próbowaliśmy coś prostego, to się skończyło źle i to bardzo. Um,
Dobra. Stój.
Nie umiem tego pionowo ustawić, wiesz?
no niech będzie.
Witam państwa bardzo serdecznie. Puk, puk.
Co chłopaki, Ignacy Gaming?
Nie, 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 nie.
No, może trochę.
Dobra, trzeba ich znaleźć. Trzeba po prostu przeszukać wszystkie najpopularniejsze miejsca i te mniej popularne również.
Dobra, i teraz tu Kubson, teraz tutaj, tutaj. O, o, o.
O.
Cały czas ruszają, cholery małe.
No widzisz, jesteśmy taki sneaky peeky trochę.
Halo, halo!
Hmm.
Tu?
Shut the fuck up.
<laughs> Ci wiem, <laughs> przez przypadek.
Dobrze, przez przypadek mi się wcisnęło F trzy, czy to jest inny przycisk?
R.
A.
Aha. Czemu rzucasz tutaj te pleczki?
Nie no, nie mam pojęcia, gdzie się schowali.
To jest bombardier.
Ha.
To jest, to jest bombardier.
Right where you are.
Hmm.
Gdzie jesteście, cholery jedne?
Koledzy. No nie, nie zrobiliby parkouru, bo są zbyt słabi na to.
O nie. O tak, oni zdecydowanie.
No właśnie, zrobiliby parkouru.
You underestimate our power.
You underestimate my power!
To jest.
A mieliśmy, mieliśmy już nie robić tego parkouru, zatem zgaduję, że was tam nie ma.
Nie ma nas tam.
No zapewne nie.
Jak, ja, jak go zrobię, to ja powiem wszystkim, że go robię.
Zapewne nie.
Dokładnie.
Dobra, chuj wie, nie wiem, gdzie oni są.
No, bardzo dobrze.
Chłopaki, powiem wam tak.
<clears throat> Cała trójka obok nas była wcześniej.
E... Przebiegaliście obok nas. Tak, tak.
Ile razy?
To raz. Taki powiem ci, że...
Mo, no, mo, może dwa. O.
No jakbyś rzucił tą beczkę, może...
O, nie, nie, nie!
What the...
Nie, nie mam, nie zdążyłem.
Wow, wygrałeś?
Hiding we nice, stary.
Nie, nie zdążyłem. Słuchaj, ta...
Wow, gdzie oni się schowali?
O ja.
I zobacz, patrz, tutaj nas
Ale dobre miejsce.
No.
nie widać, jakby od tam... Ja pierdolę.
Dobra, Bladii.
Wiem, wiem.
Bladii, chodź.
Dosłownie chłopaki dotykaliście nas, nie?
Dobra. Nie, to się nie uda. Ja bym...
No dobra.
A może choć zastosujemy ten i... A kto teraz szuka?
Dezy, Kubson, widzę standardowe parkury,
Kto teraz szuka?
Kto tak dał radę tutaj?
dobra.
<laughs> Profesjonal facet.
Kubson, facet!
Wiesz co?
No, dobra. My jesteśmy na zakazanym parkurze.
A kto teraz szuka?
Daj mi to, daj mi to i chodź ze mną, Bladii, bo mam pomysł na par...
Tam masz tam...
Nie, nie tu.
Poczekaj, tam... Nie? Ale tam masz to... Poczekaj, no... Czy ja wiem? Takie głupie.
Dobra, popatrzmy, jak on będzie próbował.
A gdzie idziesz? A gdzie masz, Mandzio, pomysł?
Popatrz, jestem tutaj.
Popatrz.
Już
I Kubson,
Bladii.
idę.
chodź za mną, chodź za mną, szybko, chodź
No idę
No idę,
za mną, chodź za mną,
zobaczyć.
idę, idę.
chodź.
O, tutaj. A nie lepiej zrobić to od tej strony?
<laughs> O kurde.
A da się tutaj na dół?
No.
O kurde.
Kurde. Może i warto.
Nie wierzę.
Tutaj się schowałem, tutaj się schowałem, jak mnie czterech szukaliście.
O kurde.
Gdzie on był?
No ten alien.
O, w pupę jeżo zwierza, no nie wierzę.
O.
Myślisz, że się da?
Oj. A...
Może się da.
Przyjemnej gry mi życzy serwer, świetnie.
O, o, o! Patrz, co to jest!
<laughs> Bardzo przyjemny.
Patrz, co jest pod nami.
No widzę właśnie.
Człowiek, widzisz ich?
Chłopaki, my jesteśmy nad samolotem.
Kurw.
<laughs>
Nie widzę.
O, i patrz, da się, Bladii, da się, Bladii.
Ja mu kibicuję, ja mu
Da się, da się, to jest.
Bladii
kibicuję, żeby on tam
A...
to jest w ogóle kolejny level tutaj.
skoczył.
O Jezu.
Jak wy, co wy tam zrobiliście?
Kurde, to jest... Ja pier... Ta ściana, come on, bez jaj.
Ej, Mandzio, Mandzio, Mandzio.
Ona ma większy hitbox niż normalnie.
No.
Ej, chodź, widziałeś to? Cofnij się tu na chwilę. Czy nie wiem, czy tylko ja to widziałem? Ej, patrz, widzisz tam tych ludzi, co biegają tam nad samolotem?
Którą?
Czy tylko ja to
What the
Kur...
widzę?
fuck, widzę. To jest troszeczkę creepy, Bladii.
Ej.
Ja cię pierdolę!
Ej, czy jesteśmy nad samolotem?
Tak, kurwa, ile razy mam powtarzać?
Alien, masz pięćdziesiąt sekund, a ty wszystko co robisz, to...
<laughs> Tak, wiem i będę to robił.
Ej, Mandzio, jesteś nad samolotem.
Kurwa mać.
Ej, chodź, Bladii, zobacz, gdzie ja jeszcze jestem.
Dajmy mu się złapać, chodź, dajmy mu się
<laughs>
Ej, tylko nie
złapać.
Nie, nie, dopóki ja tego nie
spadaj już.
Oj.
zrobię, nie ma takiego.
Ale Alien, już cała runda minęła.
Możesz tam na sam koniec.
Pierdolę tą grę.
<laughs>
Disconnect. <laughs>
Disconnect.
Alien, wiesz, że nie trzeba tam, tamtędy tam wchodzić.
Nie wiem, nie obchodzi mnie to.
Alien, złap moją rączkę.
Alien, tutaj, odwróć się na górze!
Jak on wyskoczył?
Alien, tutaj!
Ale złap, złap moją rączkę, złap mnie za rączkę, Alien. Wyciągam ci pomocną dłoń z czułkiem. <laughs> No, dobra, dajcie mu się złapać. Alien, chodź, Alien, mordo, no mordo. Bladii, przydałaby nam się beczka.
Ej, mam pomysł. Ej, chodź, chodź, chodź tutaj. Nie, nie, chodź, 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 mam pomysł.
No.
Patrz, co zrobimy. Odsuń się, od, zejdź, zejdź, zejdź z tego i patrz teraz.
Hmm?
Odsuń się, odsuń, zejdź, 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 zejdź z tego, zejdź z tego. Ma nie w tą stronę, nie w tą stronę.
Nie wiem, co ja chciałem zrobić.
O, patrz. Chodź, o nie.
<laughs> Nie ma takiego, kurde, chodzenia.
To tak nie miało.
Facet, nie udało ci się.
Nie ma takiego chodzenia.
No, za długo, za długo stałeś na tym.
Gałgany.
<laughs> Dobra, to słuchajcie, teraz ich szukamy, co nie?
No bez jaj.
Ej, po, ej, poczekaj, poczekaj, to będzie dobre, to będzie dobre. Ej, to będzie
Ugh.
No nie.
dobre. Chodź, chodź, chodź.
Ugh.
O, fuck.
O kurwa.
Kubson?
O, Dezy! Dezy!
Bierzcie ich, bierzcie ich.
O, dobra. Kubson?
Słucham.
Nie wydaj mnie przez chwilę, okej?
Dobra.
Mam tutaj dla pana tego.
Zróbmy to, słuchajcie.
Mówię ci stop!
Nie, ale poczekaj. No właśnie, ale stop.
Mówię ci stop! Mówię ci stop! Stop! Mówię ci
Stop.
Patrzcie, nie widzicie mnie, nie widzicie
stop!
Panie, panie, panie
mnie, tak?
Alien!
Dezy, panie Dezy.
Nie widzicie mnie.
Alien, chodź tutaj, piąteczka.
<laughs> Cześć, Alien.
No ale poczekaj. Nie da się z
A.
No,
wami dogadać, pajace.
<laughs>
słaby jesteś, kurde, gangster.